Drodzy Państwo, i teraz jedziemy z ekipą na szutry. Tak będzie. A tutaj co się wydarzyło? Było coś, jakiś nieprzewidziany boom? Nie, czekają po prostu na grupę, tak jak ja czekałem. I tutaj nic nie zapowiada tych niespodzianek, ta droga. Bo ona jest... Tu ten początek to w ogóle jest taki przemiły wręcz. Ale potem będzie szutrowo. Także zapraszam. Tutaj jeden z kolegów, Artur, pojechał przed chwilą w tą drugą część Crocedomini, która jest uznawana za jedną z najniebezpieczniejszych odcinków dróg w ogóle w Alpach. Ale to nie jest taka droga turystyczna, tylko to jest taka droga po prostu pozarywana z kamieniami na drodze, no taka po prostu dzika, wojskowa, no pod tym względem niebezpieczna, że może się coś tam wydarzyć nieprzewidzianego. Pojechał tam kawałeczek, zrobił parę zdjęć, no to mówił, że emocje były, ale ona aż prowadzi do Idro, na drugą stronę tej góry, więc zresztą my też jedziemy nad Idro, ale jakby od drugiej strony. I to jest ten moment, kiedy jest tu taka dobra widoczność i można tu wjechać, bo bardzo często tutaj się zdarza w tych rejonach, nie wiem dlaczego, że jest albo zachmurzone, albo pada, tu konkretnie na Maniwie właśnie. Rzadko się zdarza, że jest aż taka piękna pogoda, jak my jesteśmy, no bo to na pewno są <laughs> tych dni jest dużo, ale przez te lata to tylko kilka razy jak tu wjeżdżaliśmy, to mieliśmy taką naprawdę ładną pogodę. No i tutaj mamy to Crocedomini. I tutaj już wyścigów nie ma, tutaj jest dużo takiej drogi, która wiele lat nie widziała remontu, czyli ten asfalt jest no pewnie od początku, jak istnieje ta droga, w dużej części. No i jest wysoko, więc ona jest no, narażona na wiatr i temperaturę, i słońce i tak dalej. O, dobrze zauważyłem w porę tą dziurę. Także ekipa, która tu była ze mną tydzień temu, półtora, to teraz może ktoś z nich to ogląda, no to właśnie zobaczy, jak to miało być. No, był taki jeden z moich wjazdów, to wtedy zdaje się z motomigrantem się udało spotkać. To mieliśmy taką no wyjątkowo ładną pogodę, jeżeli chodzi o widoczność, bo wtedy było takie, zdaje się, wyższe ciśnienie i nie było takiej mgły nad szczytami, a dzisiaj jednak jest to wszystko takie za mlekiem. Mimo braku chmur w zasadzie to takie mleczko trochę jest. Ale już dobra, no jest mleczko, trudno, no ale jest pięknie. Patrzcie tą drogę, no kurde, naprawdę.
Baja. Tam cały czas widać, jak się będziemy, gdzie się wspinamy. I potem już będziemy wzdłuż jak gdyby tego stoku jechali. Po tych szutrach. A tam przy antenach zdaje się jest najwyższy punkt. Tutaj na tej drodze były z nami tak nietypowe motocykle jak R1, R6, R90 i to nie jedno. Z takich powiedzmy mało turystycznych motocykli, szczególnie na taką drogę, która zaraz z asfaltu zmieni się w szuterek. Klasa światowa jest ta droga. O, jakiś ciężki sprzęt, czyli coś tu się zawaliło. Patrzcie gościa jaki! <laughs> Ale to jest kolega doświadczony, w terenie jeździ, ma kilka motocykli, także nie boję się, że on tam wjechał. Ale będziesz miał fotkę Ducati, nie no muszę to zrobić, poczekaj. Ty tam nie odchodź. Takiego zdjęcia to nie ma nikt. Nikt na ziemi nie... W gówno wdepłem. <laughs> Czekaj. Nie odchodź, nie odchodź, please. Please. Please, nie odchodź, zrobię z perspektywy. O. Coś wybiorę. Tu jest fajne to jeziorko, kiedyś pokażę wam zdjęcie. Z Bartkiem jak tu kiedyś byliśmy.
Hej! O!
Z Bartkiem jak tu kiedyś byliśmy, to była tęcza nad tym jeziorem.
Pięknie. Aha.
I wygląda po prostu jak Photoshop, nie? Tu jest tęcza. Wyobrażasz sobie to, te widoczki.
Dzida.
Robi wrażenie, nie? Te miejsce. Nie chcę wymuszać na was tego przytakiwania, ale mam nadzieję, że wam się podoba.
Jeszcze nie pierdolny fotkę, bo tam miejscówkę.
<laughs> Pierdolę ci fotkę taką, że... Tylko uważajcie na płaskich butach, ostrzegam. Na tej trawie można zjechać, nie? To jest też odpowiedź dla osób, które myślą, że w październiku się nie da jeździć. Da się jeździć w październiku, naprawdę. Jak się na przyczepie przyjedzie, to naprawdę nie ma problemu. Dukat zjeżdża! Enduro! No i prawdziwe enduro, a nie tam. Prawda, zobaczcie gościa. <laughs> To było łatwe. Tylko nie popisuj się, bo tu przyczepa nie wjedzie, więc bez takich. <laughs> Dobra, no nie koniec widoków, bo przed nami jeszcze, o, takie rzeczy.
To jest oczywiście nie jakościowo, nie mówimy tutaj o jakości drogi, czy tam o jakiejś przyjemności z zapieprzania, czy coś. Jeżeli chodzi o drogę, która robi największe wrażenie i powiedzmy, że takie widoki zapewnia, no to jest jedna z takich topowych, na których bywam oczywiście, no bo są na świecie drogi jeszcze bardziej urokliwe, ale no to jest taka droga, która nie jest gdzieś tam w odległych Indiach, tylko, czy Pakistanie, tylko tutaj w naszych, no włoskich Alpach, czyli naszych. Patrzcie to, jaki bajer. Ale super koziołki! Kurde! No patrzcie, jaki bajer. Tutaj tato śpi całkowicie wyrąbane. No boskie, normalnie boskie. No dlatego mówię, ta droga jest pod tym względem, no zapewnia takie atrakcje dla uczestników, nietypowe oczywiście, że no lubię tu przyjeżdżać, mimo że ona nie jest przyjemną taką drogą jakościowo, bo mówię, zaraz się zacznie poligon. I to jest tylko tu taki kawałeczek szutrowy. I to jest właśnie, już to wielokrotnie powtarzałem, to jest takie miejsce, gdzie większość myśli, że o koniec, kurde, nie było tak źle. Bo zaraz się zacznie znowu asfalt, ale potem znowu się skończy. No i to jest dla mnie zagadkowe, że tutaj się pojawiają rowerzyści na takich no prawdziwych kolarzówkach, jakby ten, który tu przejeżdżał, no jechał na takiej. Trochę bym pękał, że tu opony stracę, ale ich to widać nie przeraża. No i to jest ten moment, wjechaliśmy na asfalt. I teraz w głowach kolegów na pewno, o kurde, spoko. Ale straszył tym szutrem. Cwaniaczek, piniu taki haha, taki heheszek. Że niby tylko będziemy jechali po tych szutrach i jechali, a to tylko taki tam kawałek. Kurde, panikarz. Ja to myślałem, że to będzie coś trudnego, a to takie tam. I tam nadal asfalt, kurde, no to ściemniał z tym szutrem. No i co? I ja jadę streetem razem z GS-ami. I normalnie wersja enduro, może nie hard, ale street wersja enduro. O, to jest koniec luksusu.
Tu się trzeba ostrożnie z gazem oczywiście obchodzić, bo to jest taki ceglany jakby podkład tej drogi, ten budulec. Tak przynajmniej on wygląda jak ceglany, bo zobaczcie, tutaj te skały takie czerwone są, więc to takie trochę jak cegła wygląda. I on jak namoknie, to wręcz czerwona jest ta droga. Ale jest twarda i no i trzeba uważać na opony, bo jakieś takie ostrzejsze obchodzenie się z gazem może je uszkodzić, poprzecinać po prostu. I tak będą lekko podziurkowane. Tak szczerze mówiąc, jak jesteśmy tutaj na tych wyjazdach jesiennych, to ja dosłownie czekam na ten moment, żeby tu przyjechać z ludźmi, bo wiem, że każdy reaguje właśnie w taki... Rzadko się zdarza, że ktoś ma pretensje, że musiał jechać taką <laughs> drogą mało motocyklową, w sensie taką, tak jak mówię, jakościowo. Nie wiem, czy to się zdarzyło, czy nie, a może ktoś w myślach tam mówił, że co to było, ale jednak większość ma potem te przeżycia zostają w głowie, no z tak przejazdu taką drogą i z takimi widokami to naprawdę nieczęsto jest możliwość jazdy. No nawet jak ktoś przyjeżdża w Alpy, to tu nie przyjeżdża, bo specjalnie cały dzień jakby no nie stracić, ale no cały dzień poświęcić na dojazd tutaj z jakiegoś miejsca, żeby tymi szutrami tu pojechać, no to nie każdy lubi, nie? Dobra, i teraz tutaj sobie tak staniemy do zdjęcia tam na tym zakręcie. Łukasz? Halo? Marek, fotka? Co? <laughs> Fotka? Na motocyklu? W takim miejscu? Dobra, lecimy, nie? Czy lecimy?
Tak.
To jest to czerwone podłoże, czyli to normalnie jak jest mokre, to jakby krew była na drodze. Wygląda. Jedyne, co mam tak w głowie jadąc tą drogą, taką nadzieję, żeby tej drogi no nie ucywilizowano, bo ona jakby tu miała asfalt, to nadal będą piękne widoki, ale kurde, straciłaby ten urok. Bo to jednak wszystko tak się do kupy składa, taka trudna, szutrowa, dużo ludzi tu w ogóle nie zagląda, jak słyszy, że jest szutrowa droga, no to w ogóle by tutaj nie przyjechali, więc ona jest przez to taka trochę zapomniana i omijana przez motocyklistów.
Ta droga też uczy patrzenia daleko. Bo można sobie trochę tą drogę tak rozplanować, jak przejechać, żeby nie wjeżdżać w takie wyrwy. A jak się patrzy tylko pod koła, no to już jest czasami za późno. O, ja sobie tu jadę na przykład tędy, żeby trochę oszczędzić sobie dupy. O, jakaś ekspedycja jedzie Land Cruiserami. No akurat ta gorsza strona nam się trafiła do przejechania. Kurde, ile ich jedzie! No akurat w tym miejscu, gdzie jest taki syf po prawej stronie, no. O! Dobra, zróbcie mi trochę miejsca może, panowie. No i znowu największą japę trafiłem akurat jak jadą samochody, no. Kurde. Widać, że crossem jeździ kolega, bo tak bez lęku leci tym Ducati. Mimo że ma tam też opony raczej szosowe. O, tutaj ale jest rozjebunda. Ale to zawsze jest, bo tutaj widocznie jakiś ściek jest. W sensie woda tu ostro leci pewnie z góry i wymywa ten odcinek. O, patrzcie tą drogę. Go, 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 go. O, tu jest taki masażyk prostaty. <laughs> O kurde. O ja. No, tutaj jest naprawdę zniszczona. Patrzcie tam ten widok, jaki piękny, kurde. No to zjazd tuż przed schroniskiem no nie jest zbyt przyjemny. Już tak średnio nawet się można skupić na widokach, bo trzeba pilnować przejazdów, żeby gdzieś się nie wpierdzielić.
Triumph Enduro 765R, wersja Enduro. Eksperymentalny model. Jeden, jedyny na świecie. Ciao. Post-art. Czyżby z Poznania? Do zdjęcia wystąp. Teraz już będzie asfalt. Trudno. Co tam chcesz mi poprzełączać?
Wszystko.
Aha. Na ciebie zawsze mogę liczyć, wiem.
Był pot. Dzisiaj był pył.
A jutro łzy.
Jutro łzy albo krew.
<laughs> Mokre gacie.
Albo krew.
Mokre gacie jutro. <laughs>